Dzień dobry, moim Państwa gościem jest pan Szymon Hołownia, kandydat na prezydenta Polski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak pan sobie radzi z epidemią i taką przymusową kwarantanną?
No, ja nie mam nałożonej tej formalnej kwarantanny, natomiast oczywiście wszystkim nam jest dzisiaj bardzo trudno funkcjonować, również tym, którzy formalnie w kwarantannie nie jesteśmy, bo mamy coraz mniej relacji społecznych, coraz mniej takich normalnych zachowań społecznych, do których przywykliśmy. No ale nie ma wyjścia, musimy przeczekać tych kilka czy kilkanaście tygodni w nadziei, że to w końcu od nas odejdzie, a z całą pewnością odejdzie. Pytanie tylko kiedy i jakie zniszczenia po sobie pozostawi. Także tak, nie jest to proste psychicznie, ale wielu ludzi, znaczna większość ludzi ma dzisiaj gorzej ode mnie, więc naprawdę nie narzekam.
Mhm. Pan cały czas prze ku temu, żeby wybory prezydenckie były na jesień.
Tak, myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie, dlatego że to jest rozwiązanie, które wprost wynika z konstytucji. Nie ma co zmieniać konstytucji, jak teraz pojawiają się takie pomysły wychodzące z kręgów chyba bliskich Jarosławowi Gowinowi, żeby teraz zmienić konstytucję tak, żeby przedłużyć kadencję Andrzejowi Dudzie o 2 lata i żeby nie miał prawa reelekcji. Natomiast ja uważam, że nie ma sensu zmieniać konstytucji, bo niby dlaczego o 2 lata, a nie o 1,5 roku albo na przykład nie o 9 miesięcy. W konstytucji wszystko jest napisane. Mamy stan nadzwyczajny, stan klęski żywiołowej. Jeżeli jest stan klęski żywiołowej, to wybory od momentu wprowadzenia tego stanu klęski żywiołowej można przeprowadzić za 4 miesiące. Więc wszystko jest na stole, wszystko, terminy są opisane. Nie wiem, po co jest cała ta dyskusja, która odciąga uwagę, znaczy wiem po co, ale brzydzę się tym, po co jest, odciąga uwagę od tego, co dzisiaj jest najważniejsze, czyli od spowodowania, żeby nie zawaliła się Polska, nie zawaliła się od strony zdrowotnej i od strony gospodarczej.
Pan prezes Jarosław Kaczyński mówił, że nie ma przesłanek do wprowadzenia stanu wyjątkowego. O jakich przesłankach, jakie przesłanki może mieć na myśli?
Jarosław Kaczyński zdaje się jest kompletnie oderwany od rzeczywistości na tej swojej Nowogrodzkiej, w tych swoich limuzynach i otoczony ochroniarzami, więc może nie widzi żadnych przesłanek do wprowadzenia stanu nadzwyczajnego. Każdy z nas, kto normalnie musi zadbać o swoje życie, sam robi sobie zakupy, musi wyprowadzić psa, musi załatwić normalne, codzienne sprawy, w których mamy mnóstwo dalej urzędowych i innych, widzi, że to jest stan nadzwyczajny, że jak kogoś wożą wszędzie, jak mówię, w otoczeniu tabunu ochroniarzy, to może nie wie, jak dzisiaj mogą przemieszczać się ludzie, jak ludzie dzisiaj załatwiają swoje codzienne historie. Stan klęski żywiołowej, stan nadzwyczajny w Polsce ewidentnie jest. Myśmy nawet w stanie wojennym się mogli bardziej poruszać, ja wtedy jako kilkuletnie dziecko, ale moi rodzice to dobrze pamiętają, niż dzisiaj. I ktoś mi dzisiaj mówi, że nie ma w Polsce stanu nadzwyczajnego. Oczywiście, że jest. Poza tym ustawa o stanie klęski żywiołowej wyraźnie pokazuje, że spełnione są te kryteria, więc poseł Kaczyński nie ma racji. Spełnione są kryteria, ponieważ występują masowe zachorowania na chorobę zakaźną, a to wystarczy, żeby uznać, że istnieje stan klęski żywiołowej. Więc bzdury po prostu opowiada i próbuje przypacykować tym i przykryć oczywisty swój cel, którym nie jest żadne tam dobro Polaków, ani inne rzeczy, tylko po prostu chęć kurczowego utrzymania się przy władzy, bo przecież otwarcie o tym mówi, bo doskonale to wie, że jak wybory odbędą się na jesieni albo na wiosnę, to oni mogą je przegrać.
No pan używa takiego mocnego języka w stosunku do Jarosława Kaczyńskiego, mówiąc nawet o tym, że on walczy o życie przy korycie. To są naprawdę pana słowa i słowa takie... Wiele osób mówi, że to nie są słowa godne katolika.
A co to, a przepraszam, ale to zdaniem katolika mamy unieważnić teraz słowa, które mówią, że mówcie prawdę, czy prawda jest tym, co nas wyzwala? To jest odpowiednie dawanie świadectwa rzeczywistości, a rzeczywistość jest taka, że oni kurczowo trzymają się przy władzy. Tej władzy nie chcą oddać, jak Gomułka w 45, który mówił, że władzy raz zdobytej władza nigdy nie odda. Nigdy nie oddamy, więc to jest precyzyjny opis. Jeżeli komuś nie pasuje metafora koryta, to to jest miejsce, w którym zdobywa się pożywienie, a to jest po prostu władza, która jest uwłaszczona i na tym polega cały problem. To jest władza, która jest uwłaszczona na spółkach Skarbu Państwa, władza, która jest uwłaszczona na rządowych i nierządowych synekurach. To są ludzie, którzy wiedzą, że jeżeli przegrają wybory, to potracą perspektywy, potracą dochody, potracą te wszystkie układy, które sobie porobili, więc nie dziwne, że się trzymają tego tak kurczowo. Natomiast dla mnie polityka, która zajmuje się tym, żeby przepchnąć Andrzeja Dudę przez próg zwycięstwa w pierwszej turze, którego oni się spodziewają, versus realne problemy Polaków, które my dzisiaj mamy i z którymi się zmagamy, w sytuacji, w której rośnie gwałtownie bezrobocie, w którym ludzie nie mają już dzisiaj co do garnka włożyć, w którym nie wiedzą, jak mają załatwić swoje sprawy, w którym nie da się przeprowadzić matur i egzaminów na zakończenie szkoły podstawowej, w której codziennie pojawia się jakiś nowy problem, to my mamy się zajmować tym, żeby władza mogła się utrzymać i wyżywić. Nie, nie, nie. To wie pan, ten mój język jeszcze jest za łagodny, natomiast ja staram się pohamowywać ten swój obywatelski gniew, bo to jest po prostu autentyczny gniew. Mi nikt tego nie reżyseruje, ja naprawdę to czuję. Ktoś mi kradnie Polskę, PiS mi kradnie Polskę. A ponieważ kradnie mi Polskę, to ja bardzo bym chciał powiedzieć, że ja na coś takiego się po prostu nie zgadzam. Nie będę stał, dawał lajków i patrzył przez okno i mówił, aha, to kradnijcie, później o tym pogadamy.
Dobrze, porozmawiajmy teraz. Ma pan pomysł na takie ożywienie gospodarcze już po, rozumiem, po kryzysie związanym z wirusem. Chce pan zadłużyć kraj, tak? Bo
Nie, ja teraz chcę zamknąć kraj, to jest najważniejsze. Teraz.
mówił pan o obligacjach.
Teraz trzeba zadłużyć kraj. Teraz trzeba zadłużyć kraj, dlatego że my potrzebujemy pieniędzy, my potrzebujemy gotówki. Opowieści o tym, że tarcza antykryzysowa, jak oni ją nazywają, to 212 miliardów złotych, to są bzdury oczywiste, dlatego że tam takiej gotówki nie ma. To jest 10 miliardów z budżetu i około 300 z sektora finansów publicznych. Natomiast państwo trzeba dzisiaj zadłużyć, bo nie ma innej możliwości. I wszystkie państwa dzisiaj europejskie, nie bacząc na reguły wydatkowe, zadłużają się pod korek. My jeszcze mamy do tej reguły wydatkowej bardzo dużo, więc możemy się spokojnie zadłużyć i to konkretnie zadłużyć i powinniśmy to zrobić, dlatego że to jest mniejsze zło. Koszt obsługi długu będzie dzisiaj niższy niż koszt odbudowy gospodarki z kompletnej zapaści. A jak to wygląda, to w Świnoujściu chyba wiecie dobrze, bo to jest sektor hotelowy, gastronomiczny, to jest sektor żyjący z turystyki. Widzicie, co się dzieje w waszym mieście, więc wiecie, co się dzieje w Polsce. Przedstawiliśmy z moimi ekspertami gospodarczymi 5 prostych punktów. Ta tarcza antykryzysowa to jest sitko antykryzysowe, za mało, za późno, za wybiórczo i za bardzo biurokratycznie. Trzeba zwiększyć zasiłki dla bezrobotnych, zaoferować realne wsparcie pracodawcom do pensji, pokazujemy to precyzyjnie na kwotach. Trzeba ułatwić branie kredytów gwarantowanych przez państwo, nie takich, z których trzeba będzie później spłacać podatki, tylko naprawdę realnych kredytów na płynność finansową, odroczyć podatki o pół roku albo niektóre z tych danin znieść i dofinansować samorządy. Dlatego, że samorządy znajdują się dzisiaj w tragicznej sytuacji finansowej poprzez te kombinacje, które robił rząd z subwencją oświatową, a w tej chwili, kiedy one ponoszą koszty walki z koronawirusem, utrzymując i dofinansowując szpitale, płacąc pensje nauczycielom, zapewniając komunikację miejską, infrastrukturę krytyczną i obniżając jeszcze najczęściej podatki czy czynsze w prowadzącym działalność gospodarczą, żeby to się nie załamało, państwo musi zareagować i musi skądś mieć na to pieniądze.
Mhm. A promocja polskiej turystyki, bo to interesuje pewnie mieszkańców nie tylko Świnoujścia, ale całego pasa nadmorskiego, czy także miejscowości górskich. Ma pan pomysł na to, jak uzdrowić polską turystykę już po tym wirusie, który no teraz sieje spustoszenie i w hotelach, i w gastronomii?
Wie pan, był taki plan w PiSie wprowadzenia takiego centralnego funduszu promocji turystyki, na który miały iść centralnie opłaty klimatyczne i uzdrowiskowe, z tego co dobrze pamiętam, i oni to by pewnie znowu dzielili po swoich, tak jak dzielili w funduszu dróg samorządowych, w którym ponad połowa pieniędzy szła do samorządów, które są rządzone przez PiS. Ja jestem zwolennikiem głębokiego oddania Polski samorządowej samorządom i tego, żeby to samorządy decydowały, odpowiednio wyposażone finansowo i odpowiednio też wspierane przez państwo w najważniejszych rzeczach, które dotyczą wspólnoty lokalnej. Chciałbym być takim rzecznikiem samorządów, taką zastępczą izbą samorządową, którą powinien być Senat w Polsce, ale nią nie jest, bo to jest bardzo zdrowa część Polski. Jak się patrzy na tę politykę centralną versus samorządy, to w ogóle nie ma o czym mówić. Więc pan pytał o turystykę. Wie pan, to na początku uwaga ogólna. My się znajdziemy po tej epidemii w innym świecie. Ludzie mniej będą jeździć, niestety. Ludzie mniej będą podróżować, niestety, nie tylko dlatego, że będą mieli mniej pieniędzy, ale dlatego, że ponieważ ta epidemia tak długo trwa, Ona na trwale zmieni nasze nawyki, nie tylko dotyczące tego, jak będziemy się witać, jak będziemy myć ręce, jak będziemy ze sobą reagować w pracy, jakie dystanse będziemy ze sobą utrzymywać w sklepach czy w przestrzeni publicznej, ale ona sprawi, że również ludzie przynajmniej przez pierwsze miesiące będą mniej chętni do wyjazdów, bo będą się bali, że będą pamiętali, że jak się wyjeżdża, to się można czymś zarazić. Więc to będzie też problem, z którym branża turystyczna będzie się musiała mierzyć. Prezydent nie ma wielu narzędzi takich, jakie ma rząd. Natomiast myślę, że rysuje się tu niezbędna potrzeba spotkań z tą branżą właśnie, która i wypracowania wspólnych pomysłów na reanimację tego sektora, bo jak mówię, tu nie tylko kwestie ekonomiczne, ale również i psychologiczne będą odgrywały rolę. Dzisiaj możemy robić to, co staramy się robić w wielu działaniach obywatelskich, to znaczy nawzajem się wspierać. Bardzo mi podobają się te wszystkie ruchy, w których też sam uczestniczę jako klient, wspierania na przykład restauratorów poprzez niegotowanie w domu, a kupowanie jedzenia na wynos, żeby oni nie upadali. Organizowania się takiego, żeby można było pomóc tym, którzy dzisiaj nie prowadzą działalności, na przykład wykupując bony dzisiaj na ich usługi, które zrealizujemy, zgadzamy się na to za pół roku albo za rok. Natomiast im to pozwoli utrzymać płynność finansową. Dzisiaj musimy po prostu ratować się nawzajem.
Gdzie pan spędzi tegoroczne wakacje? Nad polskim Bałtykiem?
Chciałbym, ale nie wiem, jak to będzie. Wie pan, to jest tak nieprzewidywalny świat. My jesteśmy... Tego świata, w którym mógłbym panu odpowiedzieć na to pytanie, już nie ma. 2 miesiące temu byliśmy w zupełnie innej rzeczywistości, dziś jesteśmy w zupełnie innej. Nie mam zielonego pojęcia. Polski Bałtyk jest piękny. On jest w wakacje dość zatłoczony i popularny, no bo jest piękny. Natomiast ja bardzo lubiłem, wie pan, przyjeżdżać nad polski Bałtyk, jak jeździłem ze spotkaniami autorskimi, z wykładami. Ja jeździłem przez 8 lat po Polsce, byłem zresztą też i w Świnoujściu. To były te momenty, kiedy było poza sezonem i wtedy pójść sobie właśnie nad Bałtyk, popatrzeć, posiedzieć, pomyśleć, pobyć chwilę, to piękne chwile. Także mam nadzieję, że nad Bałtykiem w Polsce jeszcze w tym roku uda mi się zagościć.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był pan Szymon Hołownia, kandydat na prezydenta Polski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.